Prawie co piętnaście minut zamyka pani przejazd.
Tak, a nawet więcej u nas, bo u nas są dużo przetoków.
Bardzo się ludzie denerwują.
No okropnie, jak długo stoją, tak. Ludzie idą, jadą do pracy, na przykład albo o trzeciej, wracają. Trzeba długo czekać. Tutaj przecież jest dużo zakładów, i polena, i mleczarnia, i, i piekarnia, rozlewnia. Ludzie muszą czekać okropnie długo. I dzieci do szkoły chodzą też. Muszą, muszą też wcześniej wychodzić, żeby tutaj przecież czekają nieraz dziesięć minut, nieraz piętnaście, nieraz nawet i pół godziny, bo mamy dużo przetoków. Także jedzie pociąg, jeszcze przetok i już jeszcze nie zdążymy otworzyć, już jedzie drugi pociąg.
Z powodu dłuższego czasu nieczynnego wiaduktu y, musimy objeżdżać karetką y, okrężną drogą i y, największą.